Moi drodzy, zgodnie z obietnicą, którą dałem Wam w ostatnim materiale z Emiratów Arabskich, czas, żebym podzielił się z Wami wiedzą na temat tego, w jaki sposób wykorzystuję AI w marketingu moich projektów. Zarówno moich projektów osobistych, które robię jako jednostka, jako personal brand, a śledzi mnie dużo ludzi w przeróżnych miejscach i staram się tam dostarczać tą wartość. I wszystkie te treści są tworzone z pomocą sztucznej inteligencji, jak i w projektach nieco większych, takich jak na przykład aplikacja AION, czy agencja digitalowa Tigers, gdzie staram się przekazywać tę wiedzę i też czerpać tę wiedzę od zespołu blisko 100-osobowego w agencji, która była jedną z najszybciej rosnących agencji na rynku przez ostatnie 10 lat. Jednocześnie chciałem Was przestrzec przed paroma rzeczami, bo widzę parę niebezpiecznych trendów na tym rynku i takiej, nie wiem, hipokryzji, ściemy, która wylewa się z tych różnego rodzaju materiałów i chcę Wam jasno podpowiedzieć, po czym poznać dobry materiał. Zacznijmy może od takiej antywiedzy, czyli czego na pewno nie możecie słuchać i kogo, gdzie spieprzać, gdzie pieprz rośnie, jak tylko słyszycie, że ktoś Wam mówi takie rzeczy. Pierwsza kategoria to są marketerzy, którzy udają, że znają się na AI. Ja ich nazywam kolekcjonerami promptów. Nawet robią jakieś zaawansowane prompty, gdzie są jakieś klamerki i uzupełni to i to i to i on ci zrobi taki super research albo post, albo coś takiego. To wszystko fajnie brzmi, fajnie się raz to klika, ale później to po prostu nie działa. Więc to jest pierwsza rzecz, na którą chciałbym wam zwrócić uwagę. Druga rzecz, na którą chciałbym wam zwrócić uwagę, to jest to, że te osoby zachęcają was też do kolekcjonowania jakichś gównianych apek. To znaczy pokazują w tych materiałach, no to jest apka do obrazków, a to jest apka do wideo, to jest tam apka do, nie wiem, generowania tam jakichś landingów. My też przez to w materiale o Marketing OS przejdziemy, ale to jest jakby wycinek, bo ktoś z was może zajmuje się tym wycinkiem pracy i chce się dowiedzieć, jak robić to zajebiście. To tutaj zaproszę bardzo fajną osobę, która przedstawi wam te rzeczy i temat zamknięty, tak? To nie jest core marketingu, nie o to chodzi w marketingu i te osoby dobrze to wiedzą, ale nie potrafią nawet przełożyć tego wyższego poziomu myślenia na AI, bo nie czują tego AI, nie kumają bazy, rozumiecie? No i to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, to jest druga kategoria taka, to są ludzie techniczni. Ludzie techniczni, którzy w ogóle nie czają bazy w marketingu. Czyli oni nie mogą przekazać wiedzy o marketingu dobrze, bo oni nie wiedzą, o co chodzi w marketingu. I teraz ci ludzie naoglądali się materiałów chyba ze Stanów Zjednoczonych, które jest taka moda, że pokazują, że samozarządzające się firmy, że tam są agent, tam dyrektor sprzedaży, agent dyrektor marketingu, agent dyrektor czegoś i że niby tam on jest, tam są orkestrowani, że wszystko się samo robi. No to gdzie są te firmy, ja się pytam? Gdzie one wnoszą wartość dla klientów? Jak posty wygenerowane w ten sposób przez jakiś automat, który robi automatyczny research jakichś trendów, pisze nawet jakieś posty spójne z waszym tone of voice, nikt tego nie kliknie. Przecież to śmierdzi z kilometra, to jest okropne, to jest zaśmiecanie internetu, to jest marnowanie energii, niszczenie tego pięknego środowiska dookoła nas. To jest bez sensu po prostu. I nie słuchajcie tego, nie kmińcie tych scenariuszy, które mają tam wszystko zautomatyzować. Jakby to To nie ma sensu po prostu. No dobrze, to pokażę Wam teraz elementy pozytywnie, żeby już nie tylko krytykować innych, ale pokazać, że wymyśliłem coś, co jest na swój sposób unikalne, nie było poruszane przez innych, bo mam na to dowody wynikające z deep researchu, z GPT, z Gemini, z Perplexity, że te wątki, które teraz Wam przedstawię, nie są poruszane w tych innych materiałach, że kolekcjonerzy promptów i automatycy nie stworzą dobrego materiału o marketingu z AI i że te wysokie ceny wynikają z tego, że ileś osób musi się tym podzielić i że ktoś musi zapłacić za reklamę do Was, a nie z tego, że to jest jakościowe. Zrozumcie to proszę. No i teraz o co chodzi? W systemie Marketing OS jest element tutora marketingowego. Dziesiątki, setki z Was korzystały z asystenta Strateg osadzonego w AI Journalingu, ale też udostępnionego za darmo w moim newsletterze. Jak tego jeszcze nie robiliście, to ściągnijcie, wklejcie go na początku konwersacji, nawet bez konfiguracji asystenta, jak nie wiecie, jak to robić, i po prostu zacznijcie z nim rozmowę. I was wywali z butów, zmiażdży was. Po prostu zobaczycie jakość rozkminy, którą to daje. I kluczowym elementem systemu Marketing OS jest strateg marketingowy, który jest równie szorstki, równie dociekliwy i pomoże Wam wyciągnąć wartościowe insighty na temat tego, czy faktycznie się czymś na rynku wyróżniacie. Bo marketing to nie jest klepanie postów, marketing to jest pewnego rodzaju rozkmina, którą trzeba aktywować w ramach tej kointeligencji, którą tworzymy z AI. Tam samo się nic nie zrobi. AI jest lustrem, wy musicie wykorzystać asystenta, którego Wam daję, żeby Wam rozwalił łeb i pokazał Wam nowe kierunki, ale to te kierunki będą płynąć tak naprawdę z Waszej rozkminy i z Waszych odpowiedzi i Waszej dyskusji, interakcji. Nie z prompta pojedynczego, tylko z dyskusji, z czymś, co przypomina inteligencję, ale nią nie jest. Więc to jest jeden ważny element. Drugim kluczowym elementem są łańcuchy asystentów, czyli nie, no znam projekt na Claudzie, no gratulacje, to nie jest wiedza, którą powinniśmy się dzielić za pieniądze. To jest wiedza, którą można znaleźć za darmo na YouTubie. Łańcuchy asystentów. Czemu tego nie ma w tych wszystkich materiałach? Czemu wszyscy powielają te same pierdoły? Chodzi o to, że w Marketing OS macie na przykład łańcuch do tworzenia prezentacji, czyli przechodząc przez kolejne etapy, tworzenie konceptu prezentacji, tworzenie takiej narracji, osi narracji prezentacji, czyli najpierw mówimy AI, do kogo mówimy, o czym, jakie są nasze cele. Potem mówimy sobie, jaka ma być architektura tej prezentacji, żeby otwarcie było spójne z zakończeniem, żeby środek był podzielony na jakieś lekkostrawne części. I potem na przykład dopiero generator slajdów, tak? Czyli na przykład wygeneruje wam tekst, który wklejacie do narzędzia Gamma App i po prostu generuje wam znośną preskę, która nawet ma jakieś obrazki spójne, a osobno w Marketing OSie macie generator obrazków i możecie sobie wygenerować, jakie chcecie. Zresztą wewnątrz Gamma też można generować obrazki, ale jest pewien ciąg. Podajecie coś, co wypracowują kolejni asystenci, od asystenta do asystenta, dzięki czemu to ma pewną jakość i to idzie pewnym workflow. Tak samo jest z tworzeniem treści, do draftu treści, kiedy powstaje dokument researchowy. Ten dokument researchowy podajemy do generatora treści, ten generator treści Wygeneruje tę treść i dopiero tę treść podajemy do redaktora, który nie zmieniając ją zanadto, żeby nie wywalić całej waszej wcześniejszej pracy, ale to też trzeba wiedzieć, to też trzeba zapromptować. On oszlifowuje tę treść i wy i tak musicie na to spojrzeć, zanim to wrzucicie, bo AI jest kointeligencją, jest czymś z czymś tworzymy, a nie oczekujemy, że coś się samo zrobi. Samo to się nic nie zrobi, moi drodzy. Trzeci element, kluczowy, już jest ich więcej, ale na tym zakończę, to jest context engineering. I context engineering to jest pojęcie, które teraz w Dolinie Krzemowej jest super hot. Wszyscy o tym piszą, context engineering na Twitterze i tak dalej, bo Andrej Karpathy, który jest bogiem AI, którego ja również szanuję, podziwiam, uwielbiam, on jest tutaj, ale nie zmienia to faktu, że Andrej Karpathy, który zna się na AI dużo bardziej ode mnie, powiedział to na jakiejś konferencji, ludzie to podłapali, tylko ja to mówiłem 10 miesięcy temu. AI journaling jest de facto context engineeringiem. Zbieramy usystematyzowany kontekst o sobie, dzięki czemu dostajemy spersonalizowane odpowiedzi od AI 300 razy bardziej niż rozmawiając ze zwykłym czatem GPT czy Gemini. Czyli wnosimy inteligencję AI na wyższy poziom dzięki temu, że jest głęboka personalizacja wynikająca z kontekstu. I uwaga, w marketingu context engineering też jest kluczem, ponieważ wiedza o waszej marce, o waszej strategii, o waszych produktach, o waszym zespole marketingowym, z którym możecie kolaborować na AIONie, to ten kontekst, on sprawia, że raz jak go zostawicie, to każda kolejna rzecz jest robiona super szybko, super precyzyjnie i właśnie w jakościowy sposób. Coś, czego nie osiągniecie samymi promptami i kolekcjonowaniem apek albo tą hiperautomatyzacją, która gówno daje. I teraz ten kontekst trzeba nie tylko raz wytworzyć, ale go aktualizować, co jest znowu wewnątrz AION'a bardzo wygodne, bo coś się zmieniło w projekcie, wchodzę sobie, edytuję wiedzę, cyk, cyk, cyk. Niedługo aplikacja mobilna, bo założyliśmy spółkę w Dubai AI Campus. Czwarty element tego systemu Marketing OS to jest właśnie Herodot, czyli asystent, którego znacie z AI Journalingu, zaprojektowany pod wyciąganie z Was wiedzy o Was samych, który pomoże Wam na podstawie 5 głosówek, 10 głosówek może, zdobyć całą bazę wiedzy na temat projektu wystarczającą, żebyście dostawali super spersonalizowane i jakościowe odpowiedzi. Czyli on przeprowadzi z wami dziennikarski, dogłębny wywiad po to, żebyście zostawili właśnie ten kontekst, żebyście zrobili ten context engineering. Czyli ja wam powiem, jakie pliki musicie stworzyć i macie jeszcze asystenta do tego, żeby te pliki stworzyć. Dzięki czemu wszystko, co robicie, będzie bardziej trafne i będziecie mniej czasu spędzać na poprawianiu AI. Tego nie nauczy was nikt w żadnym innym materiale, który znam. Teraz pozwólcie, że przejdę do krótkiej demonstracji właśnie tego, w jaki sposób to działa w praktyce. No dobrze, moi drodzy, to teraz mała demonstracja tego, co z odpowiednim podejściem właśnie do kontekstu, właśnie do optymalizacji wykorzystania okien kontekstowych, odpowiednich modeli można zrobić. Strona Marketing OS to jest strona, która powstała podczas podróży, właśnie czy to z lotniska, czy to z samochodu na słabym internecie, dzięki temu, że mam przygotowany system do jej opracowywania. Weźmy sobie zwykłą apkę, nie wiem, nawet nie naszego AION'a, Gemini niech będzie, i wklejmy tutaj prosty prompt. I teraz zwróćcie uwagę, że to nie jest kolekcjonowanie promptów, to nie jest jakiś prompt z szablonu, który teraz jak wkleicie i wypełnicie 3 klamerki, To zawsze wam wygeneruje coś świetnego. Nie, tu chodzi o inteligencję. Ja potrzebowałem copy na landing page. Wiedzieliśmy, że podwykonawca czeka, żeby tylko to wrzucić. W sumie możemy to sobie wrzucić sami, po prostu skopiować szablon strony AI Journaling, landing page'a i zrobić landing page Marketing OS. Ja potrzebuję jakościowego copy szybko, bo tak jak mówię, jestem na podróży poślubnej, nie chcę się tym zajmować. I zobaczcie, co tutaj robię. Załączam Ci szablon strony, który użyłem do promocji kursu systemu AI Journaling. Trafnie wypełnij tę sekcję copy na temat kursu Marketing OS. Bazuj na karcie projektu Marketing OS jako podstawy informacji, a ton wypowiedzi, nie treść, niech naśladuje moje najlepsze wpisy z LinkedIn. Trzymaj się określonych na szablonie strony sekcji, nie generuj kodu, tylko treści. I teraz tu da się ten jeszcze prompt zoptymalizować, bo ogólnie AI nie lubi tych negatywnych instrukcji, nie rób tego, ale to jest model Chain of Thought, to jest Gemini 2,5 Pro, najlepszy teraz model dostępny na rynku niż, nie wiem, Claude 4 czy nawet GPT-o3, z którym przestaliśmy się ostatnio lubić, przy czym za miesiąc to może się wywrócić do góry nogami, dlatego korzystam z AION'a, gdzie mogę korzystać z nich wszystkich. No i teraz zobaczcie, wrzucam sobie szablon strony. Szablon strony zapisany w pliku HTML. Za sekundkę wejdziemy sobie w szczegóły. Najpierw meta. Dlaczego HTML, dlaczego nie obrazek albo link, tak? Bo to ma znaczenie. Małe, ale ma. Mam kartę projektu Marketing OS. O tym, jak robić kartę projektu, dzięki którym wszystko można zrobić lepiej, również dowiecie się w tym materiale i za sekundkę też Wam to pokażę. I trzecią rzeczą, którą tutaj dodaję, są moje wpisy z LinkedIn. Tu możemy sobie podejrzeć ten plik, tak? To są zwykłe wpisy, które wkleiłem. Jest on zwięzły, jest on konkretny, ma on mocny język i chciałbym, żeby AI to naśladowało. No i teraz odpalam sobie Gemini i zobaczymy, jakiej jakości treści dostanę w odpowiedzi od tego modelu. Ja te testy przeprowadzam na private mode. Jeżeli bym wam coś pokazywał na GPT, to z wyłączonym memory, to mogłoby wpływać na to. To jest taki surowy model, który po prostu wygeneruje mi tutaj optymalną rzecz. Tu możemy podejrzeć myślenie modelu. To jest coś, co również wprowadzamy w AION, ponieważ zmieniliśmy architekturę aplikacji. No i zobaczcie, analizuje, dekonstruuje brief, czyli dzieli sobie te zadania na części pierwsze, mapuje strategię, jak do tego podejść, dopiero zaczyna pisać treści, strukturyzuje je, formułuje ofertę, formułuje stronę, robi rewizytę oferty, rozwija treści. Wszystkie te rzeczy, które ja musiałbym robić manualnie, dzieją się w sekundy po wklejeniu trzech plików i napisaniu jednego spontanicznego zdania. No i teraz zobaczcie, materiał to jest coś, co ja, żeby dać tę kartę projektu, o czym zaraz powiem, przeprowadziłem rozmowę ze strategiem marketingowym, częścią systemu Marketing OS, który opisał mi, że Marketing OS to takie terminowanie u mistrza, że w domyśle, że ja jestem tym <laughs> sensejem, który spędza na tym dziesiątki godzin, ma 10 lat doświadczenia w marketingu, w sumie to kilkanaście, duże osiągnięcia w tym obszarze, bardzo głęboką wiedzę o AI-u wynikającą z głębokiego zanurkowania tu. No i zobaczcie, jak działa Marketing OS. To nie kurs, to terminowanie u mistrza. Nie wiem, czy to puściłbym to finalnie, ale jest to wizualizacja koncepcji, którą wypracowałem marketingowej. Przestań kolekcjonować triki, dołącz do 1% profesjonalistów, którzy budują z AI systemową, niesprawiedliwą przewagę. Przycisk CTA, zbuduj przewagę. Podoba mi się.
Dam Ci moją filozofię, zestaw uniwersalnych zasad, które pozwolą Ci zdominować każde narzędzie AI, zgadzam się z tym, a potem dam Ci klucze do warsztatu, platformy AION, gdzie ta filozofia zaklęta jest w oprogramowanie. Nierozerwalne połączenie teorii i praktyki, którego nie znajdziesz nigdzie indziej. Zajebiste copy, no co mogę powiedzieć? Bardzo proste. To teraz rozwijmy sobie części składowe tego. Zobaczcie, to jest zarządzanie kontekstem. Próbka waszego stylu. Bierzecie swoje najpopularniejsze treści z waszych kanałów firmowych czy osobistych, bo Marketing OS świetnie się buduje markę osobistą też przy tej promocji tego. Daję taką próbkę, wrzucam, tak, i są one tutaj jako próbka. I muszę tylko w prompcie tego, gdzie chcę naśladować styl, mówić: naśladuj styl załączonych wpisów. To jest pierwszy element. Drugi element to załączony kontekst. I teraz dlaczego wybrałem plik HTML? Jak w ogóle taki plik wygenerować? Wchodzę sobie na stronę, akurat tę kopiowałem. Wchodzę sobie w File, Save As, wchodzę sobie w Page Source, tutaj wybieram, zapisuję się wtedy w plik HTML i ja wybieram plik HTML, bo jest to najmniejszy wysiłek dla sztucznej inteligencji, dzięki czemu może się skupić na innych zadaniach. To już są takie niuanse, tak? Ale też chcę wam takie drobne niuanse powiedzieć. No bo zobaczcie, jeżeli wrzucicie plik PNG, to AI sobie z nim poradzi, tylko on waży 13 megabajtów, zapisanie całej tej strony jako obrazka. W związku z czym obciążacie bardziej już możliwości przerobowe tego AI, a wiele tych firm zostało przyłapanych nawet przeze mnie, wyłapałem to na modelu O1 Pro, że te firmy w momencie, kiedy mają przeciążone centra danych, zmniejszają ten effort modelu, więc na wszelki wypadek zmniejszmy to, co wkładamy do AI, a będziemy mieli ten sam efekt, no bo przecież HTML to tak naprawdę tak patrzy komputer na to, co robicie, a te obrazki to jest tylko forma wizualizacji tego, która jest cięższa. Więc wybierając HTML w najlżejszy możliwy sposób kontekst do AI, żeby na przykład analizowała stronę. I zobaczcie, to może być wasza strona internetowa, którą już macie i którą chcecie skopiować. To może być szablon na jakimś Shopify'u czy na jakimś WordPressie, który kupujecie, żeby od razu powiedzieć, ten szablon będę wypełniać. No i można powiedzieć, no a czemu nie wkleisz linka? No bo znowu link to jest skrapowanie, to jest czynność, w której on musi skrapować i zapisywać ten kod i gdzieś go przechować, żeby go wykorzystać, podczas gdy mogę mu to podać na tacy, a kosztuje mnie to dwa kliknięcia. Save as, zapisz plik. No i w ten sposób mam tutaj kolejny element składowy. A jak powstał ten Marketing OS? Jak powstała karta strategiczna projektu? Zobaczcie, w ogóle napisana już w formacie zrozumiałym dla AI, tak? Z wyraźnymi nagłówkami, z wytłumaczeniem, co jest co i tak dalej. Tu jest opisany właśnie projekt Marketing OS i zobaczcie, jak on powstaje. Ci z Was, którzy korzystają z AI Journalingu, doskonale pamiętają asystenta Herodota. Herodota, który wyciągał z Was waszą wizję waszego życia po to, żebyście mogli zasilić AI kontekstem, robiąc context engineering, wiedzy o samych sobie, wasze testy psychologiczne, wasze cele dążenia. I tak samo Herodot marketingowy jest w stanie wyciągnąć z Was informacje na temat Waszych projektów. I zobaczcie, w jaki sposób to działa. Odpalam sobie nowy czacik, wybieram sobie Herodota marketingowego, piszę mu tylko cześć. I teraz zobaczcie, to jest asystent, który prowadzi mnie za rękę. Czy on mówi, czy chcesz zacząć od zera i przejść przez kartę projektu sekcja po sekcji, czy masz już jakieś notatki, brudnopis, wstępne myśli, wkleję je tutaj i dopytam o brakujące elementy. Czyli przygotowałem do Was system do wyciągania z Was kontekstu na temat Waszych, czy to projektów, które chcecie promować, czy swojej marki osobistej, czy całych firm, w którym nie musicie tego rozkminiać, możecie sobie wykorzystać to wygodnie gotowe albo kustomizować to sobie pod siebie. I teraz czym mogą być te notatki, brudnopis? No nawet macie stronę swoją internetową, wchodzicie, zaznaczacie, czy zapisujecie plik HTML i wrzucacie. I mówicie, masz to, masz to, masz to, tu masz jakiś efekt jakiegoś deep researchu, konkurencji, cokolwiek chcecie, żeby zasilić go wstępnymi informacjami i on będzie was dopytywać. A jeżeli nie wrzucicie mu tych informacji na brudno, to nie będzie dopytywać, tylko będzie przechodzić sekcję po sekcji, więc mówię, wybieram odpowiedź A. Stwórzmy to od zera, przejdźmy karta po karcie. On mnie pyta o fundamenty strategiczne, czyli sekcja pierwsza karty projektu, jaka jest nazwa projektu, jaki jest cel biznesowy i tak dalej. I zobaczcie, ja teraz sobie odpalam głosówkę, oczywiście na OpenAI Whisper modelu, bo jest on po prostu najlepszy w transkrypcję, ale będę wysyłać to do Gemini, czyli łączę najsilniejsze strony różnych modeli AI i opowiadam, w jaki sposób chciałbym wykorzystać ten projekt, jakie są jego cele, jakie są tego typu rzeczy. Klikam sobie wyślij i to w ogóle jest tylko zajawka. Zwróćcie uwagę, że ja korzystam z wersji Legacy. My w tej chwili testujemy nową architekturę aplikacji, która pozwoli nam pokazać te ciągi myślenia z każdego modelu AI, tak jak na takich aplikacjach jak GPT, czy Claude, czy Gemini, przy tych mądrzejszych modelach, tylko możecie robić to z każdym modelem z jednej apki, generowanie obrazów przy pomocy więcej niż jednego modelu. I to wszystko będziecie mogli zrobić z jednego miejsca. Jak widzicie, zrobiła się transkrypcja, jest wysoka. No ja nie będę teraz tworzyć całej karty projektu, o tym będzie materiał, jak odpowiadać na te pytania, będę tam łączyć wiedzę marketingową i sprzedażową. Bardziej chciałem Wam otworzyć oczy na pewne nowe możliwości. Pokażcie mi kurs, napiszcie w komentarzu, kto Wam przygotował asystentów do tego, żeby wyciągali z Was wiedzę, żeby tworzyć kontekst, żeby aktualizować, mieć cały system aktualizacji kontekstu w trakcie prowadzenia kampanii marketingowej. To jest budowanie firm przyszłości, to jest unikalna wiedza, uważam, w skali światowej. Ja osobiście do dzisiaj nie widziałem tego nigdzie indziej. Pokażę wam jeszcze jeden element systemu Marketing OS. Zobaczcie, jak przyjrzycie się Marketing OS-owi, to macie de facto, zaczynacie tak naprawdę od rozkminki strategicznej. Ja pominąłem ten etap, zaraz wam go pokrótce pokażę. Ja od razu przeszedłem do robienia landingu pod konkretny produkt, tak? Ja mógłbym wykorzystać Marketing OS do tworzenia tego produktu. Czy ja mogę wywołać stratega marketingowego? W moim newsletterze jest strateg niemarketingowy za darmo, system prompt do asystenta. Pisały do mnie dziesiątki, że korzystali, że im to rozwaliło głowę. I zobaczcie, dołączcie w ogóle do Discorda, link jest tutaj w opisie filmu. I zobaczcie, ile osób tam pisze pod tym, jak strateg im rozwalił głowę. To teraz w Marketing OS przygotowałem dla Was stratega marketingowego, który niczym nie ustępuje strategowi temu, który możecie rozmawiać inne rzeczy. Czyli przygotujecie z nim projekt i macie takiego tutora marketingowego, który Na etapie czy budżetowania projektu, czy tworzenia pojedynczych treści, będzie te treści opiniować. To jest zmiana paradygmatu działania. To pokazuje, jak bardzo wywraca się do góry nogami rynek agencji, freelancerów, tego wszystkiego, gdzie kompetencje konsultingowe, nadzorcze, pracy z AI, wyznaczania mu celów, opiniowania pomysłów AI jest dużo ważniejsze niż klepanie tych wszystkich rzeczy. Jak działa właśnie strateg w praktyce? Weźmy sobie jakiś, nie wiem, projekt firmy fotowoltaicznej. Możecie z tego używać również, jak jesteście trenerami personalnymi, jak robicie rzęsy, tak? To jakby to nie ma znaczenia, czy robicie biznes osobisty, jednoosobowy, czy to wszystko, bo zasady marketingu są takie same. I tak jak mówiłem, bynajmniej nie polegają na kolekcjonowaniu promptów, czy na sugestii, że wszystko można zautomatyzować. Nie, wy tam musicie być i rozmawiać z tym. Ale fotowoltaika to jest taki biznes, który często niczym się nie wyróżnia. Więc weźmy sobie fotowoltaikę jako wyszukiwarkę. Weźmy sobie, nie wiem, pierwszą jakąś firmę, która nam wyjdzie. Weźmy sobie firmę, to w sumie duża firma. Teraz mu wrzucę już surowy tekst i wywołam stratega. Jak oceniasz moją propozycję wartości na nasyconym rynku fotowoltaicznym? Dosyć ogólne pytanie. Ja tak przyznam szczerze, nawet sam nie wiem do końca, co chcę od tego stratega. Bardziej chciałem wam zademonstrować jego sposób myślenia, bo akurat w Marketing OS dokładnie wiem, co oferuję, dokładnie wiem, co chcę i nawet jak ten strateg mnie challenge'ował, to odbijałem jego wszystkiego rodzaju wątpliwości, ale możecie tu sobie wstawić dowolną firmę i dowolny dylemat, do czego możecie wykorzystać stratega marketingowego. Kiedy jesteście na konkurencyjnym rynku i zastanawiacie się, jak się wyróżnić, możecie to od niego odbić. Kiedy macie kilka konceptów, na przykład na model biznesowy, jak w ogóle wycenić rzeczy, również możecie to odbić od stratega marketingowego. To jest strateg, który wypunktuje was z waszych realnych intencji wobec ludzi. Czy faktycznie chcecie dostarczyć coś wartościowego dla ludzi, czy tylko to opakowujecie. Ja miałem z nim tę dyskusję i musiałem się tłumaczyć przed strategiem, dlaczego bardzo wierzę, że marketing OS jest dla was dobry. I przekonałem go i powiedział, że to jest diament, ale musiałem bardzo mocno uszczelnić argumentację, skonkretyzować pewne deklaracje, że content engineering to jest taki przełom i tak dalej, skaskadować to na konkretny program tego i musiałem się przed strategiem tłumaczyć. Co odpowiada strateg marketingowy o tej firmie fotowoltaicznej? To jest opis produktu, katalog korzyści, fragment instrukcji obsługi, ale nie jest to propozycja wartości. To jest zbiór faktów o kategorii fotowoltaika ubrany w język marketingowy firmy tutaj jakiejś tam konkretnej. Mówienie, że fotowoltaika daje oszczędność, niezależność jest ekologiczna, to tak jakby restauracja chwaliła się, że podaje jadalne jedzenie. To nie jest propozycja wartości, to jest absolutne minimum, żeby w ogóle wejść na rynek w 2025 roku. Każdy, kto sprzedaje panele, mówi dokładnie to samo. No mówiłem wam, że tak jest na tym rynku i strateg wam to mówi, czyli zamiast płacić za konsultacje ze mną, których nie robię notabene, możecie sobie wziąć kogoś, kto ma kogoś, no to jest bardzo duża antropomorfizacja AI, ale jak widzicie, on nie przebiera w słowach. Ja tutaj przepraszam tę firmę konkretnie. Zostawmy na chwilę ten korporacyjny bełkot. Odpowiedz mi na jedno brutalnie szczere pytanie. Jaki jest jeden najważniejszy powód, dla którego klient na nasyconym do granic możliwości rynku miałby wybrać właśnie ciebie, a nie dziesiątki innych firm, które mówią dokładnie to samo i montują podobne, jeśli nie identyczne komponenty? Bardzo trudne pytanie i strateg nie przyjmie słabych odpowiedzi. Więc widzicie elementy tego systemu w praktyce. Jestem gdzieś i w sekundę generuję to, na czym mi zależy. Wystarczy krótka rozmowa podczas spaceru z aplikacją AION, zostawienie tego Herodotowi marketingowemu i podczas tego spaceru ja zostawiam informacje, które później podczas całego procesu tworzenia kolejnych rzeczy marketingowych mi towarzyszą. Czyli być może nie musicie nawet tworzyć tych kart projektu tutaj. Być może możecie to wrzucić do Wikipedii firmową i się z nią zintegrować. Te wszystkie rzeczy, do których mam dostęp, mogę załączyć jako kontekst, czyli cała firma, cała Wikipedia firmowa staje się źródłem kontekstu dla AI. Większość rynków próbuje zrobić jakiegoś tam raga, czyli taką koncepcję, że będę gadać z całą firmą i to będzie bezbłędne. To nigdy nie jest bezbłędne, to jest lipne. A tu możecie sobie zrobić manual RAG, czyli po prostu wybieracie sobie to, co was interesuje w tym konkretnym kontekście i nie musicie liczyć na to, że AI tam znajdzie te możliwości, bo mu zapchaliście kontekst, czy że po tych wektorach się będzie poruszać w taki sposób, jak chcecie. Po prostu załączacie mu to, co uważacie za relevantne dla tej dyskusji i ponieważ jest to dobrze, zwięźle opisane, no to możecie wykorzystywać do tego kontekst. Słuchajcie, no widzę, że już się zaczynam rozkręcać i mogę o tym gadać godzinami, ale to chyba nie ma sensu. No myślę, że przekonałem was, że ta wiedza jest unikalna, że nie znajdziecie tego w innych miejscach. Mówcie o tym innym ludziom. Jest program afiliacyjny, o którym zaraz powiem, bo ja mi się nie chce robić tego marketingu. Ja wolę opracowywać tę wiedzę i wam się dzielić się z nią z wami. Umówcie się, to jest wiedza, na której można zbudować firmę nowej generacji. Sprzedaję to dużo taniej niż te wszystkie skoki na kasę, które są. Dostajecie do tego triala aplikacji AION. Ta aplikacja kosztuje potem, uwaga, 89 zł miesięcznie, więc no jest to śmieszny koszt w stosunku do wartości. Co więcej, jak już robicie na niej journaling, to nie płacicie drugi raz 89. Dostajecie ten w sensie journaling, osobny materiał, tak? Ale dostajecie drugi zestaw narzędzi na tej samej apce. Czyli no, oferuję wam taką wygodę i dostęp do takiego know-how w takiej cenie, że to jest chyba killer offer i już nie będę się tu dłużej produkować. Moi drodzy, jest to koniec zajawki większego systemu, którym jest Marketing OS i żałujcie, że nie ma was tu ze mną, ponieważ poczulibyście ten wiatr we włosach, tę aurę, która zwiastuje burzę, burzę, którą sprowadzimy na głowy naszych wrogów. Będziemy razem przeprowadzać marketingową ofensywę, która zniszczy waszą konkurencję, bo rynek to nie jest miękka gra, to nie jest dla każdego, tak? To jest właśnie dla tych osób, które są wyposażone w najlepsze narzędzia, najlepszą wiedzę i sieją spustoszenie w szeregach swoich wrogów. Jak możecie to robić? Po pierwsze, musicie wejść na 22content.com/marketing-os, link w opisie tego filmu i po prostu zakupić ten materiał wraz z dostępem do wszystkich asystentów, systemu context engineeringu, który Wam opisywałem. A co więcej, jeżeli jesteście ze mną już długo, to możecie nawet na tym zarabiać, ponieważ zamiast planować kolejne kampanie do tego materiału, stawiać adsy, tworzyć treści, wolę, żebyście to wy powiedzieli innym, że on jest dobry i po prostu koszt pozyskania klienta wypłacę Wam za pośrednictwem platformy First Promoter. Żeby to zrobić, wchodzicie na ten link również w opisie filmu i tam po prostu rejestrujecie się swoim mailem, nie wiem, na Google firmowym, jakim chcecie, tworzycie swój własny kod polecający i za każdym razem, kiedy ktoś go wykorzysta, ta osoba dostaje od Was zniżkę i Wy dostajecie Kwotę, która ląduje prosto na Wasze konto automatycznie raz w miesiącu. To jest taka forma podziękowania za wsparcie tego materiału, a wiecie, że byle czego nie wypuszczam w świat. Dzięki serdeczne i do zobaczenia na naszym Discordzie, gdzie na zamkniętym kanale Marketing OS będziemy rozmawiać o tym, jak to Wy wykorzystujecie Marketing OS do tworzenia swoich kampanii, treści i prowadzenia swojej własnej marketingowej ofensywy.